Na tą mapę dużo tam spawnów totemów, bo ja, y, ta mapa ma dobre spoty na totemy. Jak idzie? Nic, była przerwa od D B D, jakoś siły nabrałem. Jakieś, nie wiem, całkiem dobrze surwy grają, ale czasem, ale nieźle, ale na razie mówię, Jesus. Memujemy sobie, ale tunel, no i ruski tunel, nie? To jest dzisiaj... Ej, co się stało? Ej, co się kurwa stało? Ym, nie wiem, muszę zobaczyć na, na streamie. Co się kurwa dzieje? Czemu jest czerwony pasek? Czemu ona nie ma progresu? Ej, to cheater? To się odpierdala. Czemu ona wstawa jakąś animację Memento Mori miała? Ehm... X D? Ej, to jest cheater chyba. Co się odpierdala? Ona ma, ona ma pasek, jakby Memento miała. Idę teraz to sprawdzić. Ej, no... Ty lag switcher! Ej, cheater! To jest cheater! Tym go nie może podnieść! Cheater na surf cheater jest. Witam, witam Dead by Daylight. Witam, witam, <clears throat> trzecie. <clears throat> Witamy w Dead by Daylight, w grze rozpierdolonej. Idę tam zobaczyć, co tam się dzieje. Co się dzieje? Aż Ace poszedł tam. Ty, on, on jakoś utknął w animacji? To kara za ruski tunel, no. Ej, zobacz, co tam się dzieje. Ty, bo on... Czemu on taki duży terror radius ma? Co się z nim dzieje? Kiedy zobacz, co tam się z nim dzieje. To... What the fuck? No nie mogę wyleczyć go. <laughs> Ale niech mnie podniesie. Ja też tutaj kładę się na nią. No nie wiem, no. Dlaczego ją nie można podnieść? Mnie, nikt nie, nikt nie, nie podniesie mnie. Weź, nikt nie podniesie mnie. A, a co się z nim stało? Ty, bo on hoste... Bo on może go hostage'ować! Mogą, ej, bo on w endgame ciekawe, czy on może go hostage'ować.
Reportujemy to gówno, jak myślicie? Bo ja w ogóle nawet jej podnieść nie mogę, bo ona jakby shift taki, jakby była w animacji podnoszenia. Czekajcie, ja stanę, ja... No do reporta to jest... Bo hostage'ować go może jakby byśmy... No nie można wyleczyć. Czy ja mogę go? Mogę. Mogę go wyleczyć. Ty, ale on z każdym autosem. Kurde, a położę item na nie. To się odkurwia. Ej, co, co na, na shota trzeba dać? Ja, ja go podniosę. Żeby miał. No nie można wyleczyć nawet. Ej, zjebana ta gierka jest, kompletnie. Skurwiona. Ty, a jak postawię buna na wstawanie, co się stanie? Właśnie chcę się zabić na haku, właśnie. Chcę zobaczyć, co się stanie. Czy on w ogóle może grapować, albo ty, bo on mocy chyba nawet nie może użyć, mi się wydaje. Ty. Um. Czekaj, niech on za mną idzie. Czyli gdzie on jest? Mm. A tu jest łuk. On, nie idzie on za mną, chcę, żeby mnie powalił. Dobra, chodź, niech on mnie powali. Zobaczymy. No nie możesz. To on na haku nie może chyba powiesić nawet. LOL. Nie no, to do reporta kurwa jest. On, on nawet mocy nie może używać.
No, no!
Ciekawe, czy on się tepnie do, do escape'a. On utknął kompletnie, kompletnie i nawet nie może podnosić. Jak on cheatuje na P S-ie? Nie, nie wiem, co się kompletnie szczerze dzieje w tym meczu. W sensie, jak on to zrobił? Dobra, czy ja, ja się powalę, szybko wstanę. I zobaczymy, czy ona... No oczywiście uciekł... O? A nie, to hitał.
Reportuję, kurwę, ja ticket na to robię i jeszcze szotuję to ogólnie. To jest, ja sobie to sklipuję. Ty wyszedł. Ty, a bota może podnieść? Czy, a czekaj, zobacz sobie, czy teraz bota można podnieść. Nawet jak nie zabijam, wyjebane. Zobaczymy, czy to bot, czy to jest cheater w ogóle, bo bot, ty, ale bot też nie wstaje. Ej, on się jakoś kompletnie zbagował. To się odpierdala. Dobra, zróbmy koniec już dla niego. Po prostu nie przytrzymajmy tej gierki. Dobra, ucieknijmy, żeby to po prostu typ miał... O, niech nie on sobie pouderza jeszcze nas. Da... Tragedia to jest, dobra, uciekamy, nie ma co przedłużać szczerze. Dobra. Niech chłop gra gierkę. Ty, ale co się stało w ogóle w tym meczu? To jest... Znaczy, no, killer to... Nie, no... Nie, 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 nie. Trzeba napisać... On nawet nie tunelował najwidoczniej. Report... Report... R. Nie każe... Ty, bo on jest teraz hostage'owany, nie? Zobaczymy, co się stanie. To ja on najpierw zreportuję. Um, exploits. Hacker. Zobaczymy, co się stanie w endgame'ie. No, ale ja jestem ciekaw serio, co się stanie, czy on w ogóle to zabije. Mi się wydaje, że nie. Chociaż... Nie, no ale bot jak... Nie, no bot nawet nie może wstawać. No ale... On padł... Nie, on nawet koło haka nie wstał, on jakby padł w specjalnym miejscu, mi się wydaje, nie wiem, no. No patrzcie, no. Nie wiem. Mi się wydaje, że już... Że mi się to jest, nie wiem, no jak P E, na P S-ie, to nie? To chyba bug, bo nie wiem, na P S-ie cheatować? Jeszcze typ sam wyszedł. Jakby chciał hostage'ować, to on by został, żeby się śmiać z killera. A typ też wyszedł. Mi się wydaje, że to jest bug, ale tak, ale zreportował mi tak, żeby przynajmniej zobaczyli tą gierkę. Ja to wyślę jeszcze ticketa na to. Eee, ale nie, żeby ty, nie, że po prostu, żeby typa zbanować, tylko to jest bug chyba, bo jeżeli mówisz, to jest P S, P S-iarz, to bardziej jakiś glitch, no przecież na cheatach, no wiem, da się cheatować na P S-ie, ale kurwa, kto by cheatował na P S-ie, żeby w D B D, to już lepiej, żeby ktoś sobie po prostu... Jest crossplay przecież, to już na D B D se kupił na kompa. Nieważne jak to ma gównianego kompa, to ta gierka pójdzie.
No nie, to musimy się dać to glitch. Bo ty, ty by nie wyszedł, ty by to nagrywał pewnie i gdzieś na YouTube'a wrzucił bylkę, miał bez killera czy coś. Bo bot nawet nie może wstawać. Bot nawet nie ma ikony wstawania. Zobaczymy, co się stanie. Dawajcie, obstawiajcie, co się stanie. Zabije ją czy nie zabije? Mi się wydaje, że się że wywali gierkę. W sensie nie zabije ją, ale... Nie, w sumie nie wiem, co się stanie, może? Bo ona chyba w grze nawet nie istnieje teraz, ten bot. Yy, losowe wszystko. Kwiat. O typ... No nie, no typ ma też build normalny. Nie wiem, ma nic specjalnego, nie wiem, może z plot twistem jakiś bug. No ale nie wiem, wtedy by chyba nie wziąłby apteczki, strzykawki by nie wziął. Mi się wydaje, że mógł, bo wtedy by nie wziął w, w tego i temu by nie wziął raczej. No, no czekamy jeszcze, no ale... Chwila prawdy, co się stanie. Pierwszy raz, pierwszy raz się z tym takie coś spotkałem. Chyba tylko raz na YouTubie to widziałem. Po prostu na YouTubie widziałem tylko w kompilacjach. No i zobaczymy. Chwila prawdy. Rozjebana gierka D B D. Ty. Ja pierdolę, będzie godzinę, bo będzie killer czekał. <laughs> Będzie czekał do wyłączenia meczu. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> O nie! Wyszedł sam! LOL! Trzeba napisać, bo dalej w gierce jest! Wytyfy... This bug. Bot dalej w gierce jest, pomimo że nikogo nie ma! Fuck this game! Ale wyszedł, nie chciał czekać godzinę. Ej, ja to wrzucę na YouTube'a. No. No.